Cześć wszystkim! Dziś zbieramy się, aby odmówić bardzo silną modlitwę. Alleluja za modlitwę z Psalmu 121 z wstawiennictwem Archanioła Michała, najdzielniejszego anioła, który nas ochrania przed złem. Ten psalm jest potężny, ponieważ Bóg udziela pomocy tym, którzy Go proszą z ufnością, niezależnie od tego, czy potrzebują jej w życiu fizycznym, duchowym, rodzinnym, finansowym, czy w jakiejkolwiek innej dziedzinie życia. Kiedy odmawiamy tę modlitwę i prosimy o opiekę święta Michała, możemy być pewni, że będzie z nami, prowadząc nas i otwierając wszystkie drogi w naszym życiu. Przyniesie pomoc, której tak bardzo potrzebujemy, swoim mieczem światła tnąc wszelkie zło na ziemi. Warto wierzyć w moc święta Michała przez jego wstawiennictwo u Boga, naszego Stworzyciela. Pan jest tym, który nas strzeże. Podnieśmy więc nasze ręce ku niebu i powiedzmy: Pan jest moim strażnikiem, On strzeże mojego wyjścia i wejścia. Modlitwa każdego dnia jest ważna. W naszym kanale mamy duchową rutynę, modlimy się rano i wieczorem. Zanim opuścimy dom, ważne jest wzmocnienie ciała i duszy, abyśmy nie wpadli w żadną zasadzkę wroga. Wieczorem, przed snem, modlitwa jest niezwykle istotna, aby wrogi nie zaatakował nas, gdy leżymy. Wiele osób doświadcza ataków duchowych, dlatego tak ważna jest modlitwa każdego dnia. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, to zupełnie za darmo, a będziesz obdarzony błogosławieństwem. Poniżej znajduje się przycisk z napisem Subskrybuj. Kliknij go, a następnie dzwonek i słowo Wszystkie. W ten sposób YouTube zapisze Twoje imię na kanale, a codziennie będziesz otrzymywać modlitwy na swoim telefonie. Codziennie będę tutaj wchodzić i modlić się za Ciebie, który tu jesteś, i za wszystkich, którzy zapisali się na kanał. Bóg obdarzy Was ogromnym błogosławieństwem, możecie być tego pewni. Teraz, z wiarą, pomódlmy się Psalmem 121 przy opiece Archanioła Michała. Podnieś moje oczy ku górom, skąd nadejdzie moja pomoc. Pomoc moja przychodzi od Pana, który stworzył niebo i ziemię.
W chwilach naglących wzywam ochrony świętego Michała Archanioła, Wojownika Bożego, aby był przy mnie. Nie dopuści, aby moje stopy się poślizgnęły, kto mnie strzeże, nie zaśnie, bo kto nie śpi i nie drzemie, ten jest stróżem Izraela, Panem, który mnie chroni. On jest moim cieniem po prawej stronie w ciągu dnia, ani słońce nie zrobi mi krzywdy, ani księżyc w nocy. Pan mnie uchroni od wszelkiego zła, zaopiekuje się moją duszą, moim wyjściem i moim przyjściem, odtąd i na wieki. Z ufnością mówię, Panie, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że ponad wszystko, co mnie poniża, jest Bóg, który mnie wybrał, który mnie podtrzymuje i który mnie umacnia. Panie, mój umiłowany i drogi Ojcze, w tej chwili proszę Cię, abyś wysłał swojego najsilniejszego anioła, świętego Michała Archanioła, aby chronił Twoje dzieci. Niech święty Michał idzie naprzód, otwierając drogę, będąc pomocą swoich dzieci. Wiele osób tutaj, Panie, cierpi na ataki paniki, depresję, wewnętrzną pustkę i konflikty w związkach. Nie widzą wyjścia z doliny, w której się znaleźli. Wierzę jednak, Boże, że za Twoim wstawiennictwem przez świętego Michała i mocą Boskiego Ducha Świętego nad ich życiem, każda osoba tutaj zwycięży każdą bitwę, którą stoczy. Nic na tym świecie nie jest większe od woli Bożej, ponieważ On jest właścicielem ostatniego słowa i On nie śpi ani nie drzemie. Wierzę, Panie, że odtąd wszystko, co pójdzie źle, pójdzie dobrze. Wasze dzieci są pod Jego opieką, prowadzone przez świętego Michała Archanioła. Panie, chroń każdego, kto słucha tej modlitwy. Chroń wszystkich subskrybentów kanału. Nie pozwól, Ojcze, zachwiać się nogom Twoim, bo ten, kto je strzeże, nie zaśnie. Większe od wszelkiego zła jest miłosierdzie Boże. Alleluja! A teraz podnieś jedną rękę i powiedz, wierzę, że od tej chwili jestem pod opieką Boga i prowadzi mnie święty Michał Archanioł. Wszystko, co może pójść źle, pójdzie dobrze w imię nasz Pan, Jezus Chrystus. Amen. W tym momencie zachęcam do pozostawienia swojej prośby modlitewnej w komentarzach. Wpisz swoje imię i w jakim obszarze swojego życia potrzebujesz pomocy świętego Michała. On będzie wstawiał się za tobą u Boga. Podziel się tą modlitwą ze wszystkimi, których kochasz. Bóg będzie ci jeszcze bardziej błogosławił, bo dobro zawsze wzywa do dobra i wskaże ci, do jakich osób kierować tę modlitwę.
Na ekranie pojawiają się dwie modlitwy. Wybierz tę, która najbardziej porusza Twoje serce, a my modlimy się dalej i wzmacniamy nasze ciało i duszę. Niech święty Michał Archanioł i nasz Pan Jezus Chrystus strzegą Was w każdej chwili waszego życia. Niech Bóg będzie z Tobą. Amen.